Mateusz Kaniowski, a razem ze mną największy awanturnik ostatnich miesięcy, Paweł Jóźwiak. Witam serdecznie.
Tak zwany zadymiarz. Witam wszystkich serdecznie, piąteczka.
Paweł, no poleciałeś ostatnio po gali, nasz wywiad naprawdę był chwilowym hitem.
No to był hit, wiesz, no <laughs> ty wiesz jak to robić, tak, bo yy, ja w tym momencie tak naprawdę nie powinienem udzielać wywiadu, tylko najpierw się uciszyć i tak dalej, wiesz, że cię bardzo lubię, nie potrafiłem ci odmówić i, i poszedłem do tego wywiadu, a tam nie byłem za bardzo w stanie się opanować tego, tego wieczoru, to były wielkie emocje, co mną targały, dlatego tak wyszło. <laughs>
Okej, ale to nawet nie jest tak, że w tym momencie tobą emocje targały przez naprawdę długi czas. Hala w Koszalinie jest, myślę, że nawet jakby ktoś nie chciał słyszeć, co tam się działo, to i tak by usłyszał.
Nie no, było grubo, no stra- straszne emocje. Wiesz, no wiadomo, że traktuję tą organizację jako w pewnym sensie swoją, jako mój taki drugi, dru, drugi, drugi dom, bo tam są moi wspólnicy z Fenu i tak dalej. Wiadomo, że, yy, że co, no, że jestem z tą organizacją jakoś powiązany, także jakbym został oszukany na jakiejś innej organizacji, czy Fejmie, czy też Cloudzie, no to kurde, to siedziałbym cicho, nie? Z Marcinem Najmanem jak walczyłem tą drugą walkę, to też ten werdykt był taki kontrowersyjny, ale przecież nawet, nawet nic nie gadałem i tak dalej, po prostu wziąłem, wziąłem to na klatę. Z pretensją miałem do siebie, że nie, go, nie dobiłem go w tym trzeciej rundzie, go miałem w parterze i nic nawet nie gadałem, a tutaj, tutaj jednak to był ogromny szok, bo ja już siedziałem, wiesz, byłem pewien, że wygrałem tą walkę i co, no i już stałem przy tym werdykcie, sobie układałem w głowie, co, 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 co chcę powiedzieć i nagle taki zimny prysznic po prostu, to przelała się czara goryczy, jeszcze jak zobaczyłem tych sędziów, że to jakieś obce twarze, których pierwszy raz w życiu na oczy widzę, a trochę sędziów zatrudniałem w swoim życiu, szczególnie z ekipy Piotra Michalaka, no to no to już się domyśliłem, że to byli goście, kurczę, o małym doświadczeniu i, to, i, to, i tak dalej. No i po prostu ciężko mi było powstrzymać te emocje. Wiadomo, też nie, tak patrząc na to też na spokojnie, to nie powinienem tak się zachowywać, bo to, bo to było mega, me, mega przegięcie. Tym bardziej, że jestem promotorem i, ta, i, i tak dalej, no ale wiesz, no bijesz się w końcu, jest, walisz się po ryjach, wychodzisz prosto z tego oktagonu, jeszcze emocje tą targają, no i tak ciężko, kurde, ode mnie wymagać się zdrowego rozsądku było w tej sprawie. No zabrakło jakiejś takiej osoby, która by mnie uspokoiła może przy moim boku, nie?
Nie, nie dałoby się ciebie uspokoić. Słuchaj, Paweł, tą nogę musisz iść trochę w lewo i trochę przyjść bliżej, bo mi ręka odpadnie. Inaczej nie ten, nie utrzymam tą nogę trochę, no, no, w tą, tą. W sensie tą tu. Tak, o, i teraz ty możesz się przesunąć trochę w tą stronę, będzie łatwiej trzymać mikrofon. Dobra, sprawy techniczne wyjaśnione. Nie dałoby się ciebie uspokoić, ale jaka jest finalna decyzja?
Słuchaj, no fi- finalnie tak, z organizacji zależało, żeby to wszystko zrobić uczciwie, żeby nie było tutaj żadnych kontrowersji i tak dalej. Początkowo organizacja zwróciła się do opinii trzech sędziów z Polskiego Związku Bokserskiego. Ci wszyscy sędziowie ocenili, organizacja opublikowała już te wszystkie, wszystkie opinie. Trzech sędziów z P Z K B, wszyscy dali mi zwycięstwo trzy zero, wszyscy dali mi trzej sędziowie z P Z B zwycięstwa w trzech rundach. Niestety mogli oni tylko napisać, kto wygrał rundę, nie mogli uzasadnić tego, ponieważ związek im na to nie pozwala, takie tam z P Z B przepisy, że sędziowie tacy zawodowi nie, nie, nie mogą za bardzo się udzielać przy organizacjach freakowych, także ten w następnym kroku organizacja poprosiła o opinię trzech sędziów z Polskiego Związku Kickboxingu i tam też wszystkie, trzy, wszystkich trzech sędziów daje mi zwycięstwo. Dwaj sędziowie dali mi zwycięstwo trzy zero, jest to wszystko opisane co jak. Jeden sędzia tylko dał mi zwycięstwo z tej, tej trójki dwa jeden, czyli na sześciu sędziów tylko jeden sędzia przyznał jedną rundę Murańskiemu, tą ostatnią, ostatnią rundę. Dla porównania karty, sędzi, karty sędziowskie pokazałem na swoim Instagramie, także jak coś to ci wyślę, to pokażesz tutaj, że ci sędziowie, było trzech sędziów na gali, jeden sędzia dał mi trzy zero, Shadow Judge też mi dał trzy zero, a dwóch sędziów, którzy zadecydowali o wygranej Jacka Murańskiego, dali mi paradoksalnie zwycięstwo obaj tylko w ostatniej rundzie, gdzie do tej ostatniej rundzie, no to rzeczywiście jakby ktoś tą ostatnią rundę dał Murańskiemu, no to jeszcze najmniej, najmniej, najmniej bym się gniewał, nie? Także, także co, organizacja stała przed trudną decyzją, bo wszy, wszyscy sędziowie, tak naprawdę wszystkie opinie były, były na mojej stronie. Wiadomo, że zmiana werdyktów też się wiąże z różnymi problemami i tak dalej. Wiadomo, że, że jest jeszcze w to wszystko bookmacher i tak dalej. Ja też jestem osobą powiązaną w jakimś stopniu z organizacją, jestem prezesem F E N U. Nie zachowywałem się też najlepiej po gali, krzycząc na sędziów i, i tak dalej. Dlatego ja sam to sobie przemyślałem, gdy już ochłonąłem, że nie chcę po prostu, żeby to było zmienione przy zielonym stoliku, żeby ktoś mi zarzucał jakieś kolesiostwo i tak dalej. I tak jestem zwycięzcą tej walki, nikt mi tego nie odbierze, cała Polska widzi, że wygrałem. Potwierdzają to opinie wszystkich sędziów, to są freak fighty, jakie, jakieś tam czer-, czer-, czerwone okienko czy zielone na, na Tapology, to nic tego nie zmieni, także sam wycofa-, wycofałem ten protest, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem stawiać organizacji w trudnej sytuacji i tyle. I, i mówię, jedy-, jedyne teraz, na czym mi zależy, to że, żeby Murański wyszedł jeszcze raz ze mną do klatki i już teraz po prostu mam nauczkę i wiem, że nie, nie można kalkulować, zostawiać coś w decyzji sędziów. Było mnie stać na to, żeby go znokautować. Wiedziałem, że wygrywam walkę, że prowadzę, że realizuję plan taktyczny. No to biłem się jak się biłem. Nie było to porywające widowisko. Rzeczywiście powinienem bardziej pójść na wymiany, bo jego ciosy nie robiły na mnie żadnego wrażenia. Te wszystkie ciosy na dół, jak ja bym nie oglądał powtórek wideo, to ja bym nigdy w życiu nie powiedział, że w ogóle on mnie chociaż raz trafił na brzuch, bo to, był, to były muśnięcia, tak? Trafił mnie w twarz, łącznie policzyłem wszystko, no walkę oglądałem nie dziesięć razy, ale chyba już ze sto razy. Trafił mnie łącznie trzy razy, te ciosy nie robią na mnie, nie zrobiły na mnie żadnego, żadnego, żadnego wrażenia. Także tyle, po prostu idę, idę, te, idę teraz dalej, podjąłem trudną decyzję, żeby wycofać ten protest, żeby nikt mi z racji tego, kim jestem w sportach walki, nikt mi nie, nie zarzucał kolesiostwa, terroryzowania sędziów i tyle. Mam nadzieję, że Murański wyjdzie ze mnie, ze mną do trzeciej walki i teraz już po prostu nie, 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 nie zro-, zrobię wszystko, żeby żaden sędzia nie, nie musiał tutaj, kurde, mi krzyżować planów, nie?
Sam nazwałeś to terroryzowaniem sędziów.
No słuchaj, nazywam to jak nazywam, no i zachowywałem się najlepiej, najlepiej, najlepiej po, te, po, te, po tej walce, no, no i tyle, wiesz, no to, to terroryzowanie to było już czyste takie symboliczne, bo Ci sędziowie już nie mieli na to wpływu, tak? Bo nawet protest to już nie rozpatrują ci sami sędziowie, tylko oceniają niezależne, a potem to organizacja decyduje, nie ci sędziowie. Także to było takie, wiesz, strachy na lachy. No bo
Dobra, ale jak oni w ogóle argumentowali to? Bo no, rozmawiałeś z nimi dość głośno i ja wiem, że oni próbowali się jakoś obronić. Jak?
największe pretensje mam do Piotra Michalaka. Piotr Michalak po prostu zrobił błąd, nie zbriefował tych, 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 tych młodych chłopaków, młodych sędziów. Powinien im powiedzieć, że to jest boks w małych rękawicach, że tą walkę trze- trzeba oceniać znaczące ciosy, które robią, robią destrukcję w ciele, w ciele, na, na, na ciele zawodnika. Tak, tak to się powinno punktować. A jak oni usiedli do klik, z klikaczami i klikali i sobie oceniali rundy na zasadzie, na zasadzie całości ciosów i te jego muśnięcia po brzuchu Murańskiego traktowali jako cios, no to kurde, nic dziwnego, że im się wyklikało, że, że, to, że to Murański wygrał. Mówię, te ciosy były takie, że, <laughs> że ja nawet tych ciosów na tyle nie czułem, że ich nawet nie broniłem, bo te ciosy w ogóle ich nie czułem, rozumiesz? Jakby ja na sparingach dostawałem z dużej rękawicy, to potrafiłem poczuć cios po dole dobrze wyprowadzony, ale coś takiego w małej rękawicy to, to, to były buśnięcia, nie? Po prostu podstawowy błąd.
Okej.
Największe pretensje do Piotra Michalaka, tak, tak naprawdę mam największy żal do niego. Popsuł mi tą walkę, nie zaliczył prawdziwego, prawidłowego knockdownu, gdzie knockdown był po ciosie, potem chodzi w wywiadach, tłumaczy się jakoś, wybiela i tak dalej. Nie, nie tędy droga. Preten, pretensje też mam do organizatora, że nie sprawdzili sędziów, którzy tam są, bo ci sędziowie byli bardzo mało doświadczeni, ale też podstawowy błąd. Sędzia główny, taki doświadczony jak Michał, powinien ich zbriefować, powinien, powinien powiedzieć, na, na, na czym polega sędziowanie w boksu, yy, boksu w małych rękawicach, że liczą się yy, ciosy, które po, yy, prowadzą do destrukcji przeciwnika i tak to, tak to, tak to powinno być oceni, ocenione. Ci sędziowie sędziowali to sobie na zasadzie boksu, boksu olimpijskiego. Wiadomo, ciosy na dół też się liczą, ale jak te ciosy są jakieś znaczące, tak widać, że, że zawodnik yy, czuje te ciosy, ale to, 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 to były muśnięcia, nie?
Mhm. Natomiast Jacek Murański świętował po walce, był zadowolony z tego, że wygrał i nawet jest taki tytuł.
Jakby miał trochę honoru, to by powiedział, no, że, że są, widziałeś, jak on wygląda, jakby się z pociągiem zderzył. Jakby miał trochę honoru, to powiedział, że, powiedziałby szczerze, że sam był w szoku, że sędziowie dali mu, mu ten werdykt, powiedziałby coś normalnego i tyle. No, bo po prostu gada, opowiada bzdury, jak to mnie, jak to mnie lał trzy rundy, jak to jego atomowe ciosy to po moim dole mi be, bechy prawie wykręciło, to wiesz, to facet jest odklejony i tyle. No ja też oczywiście teraz na, na gorąco biję się w pierś, bo mogłem tą walkę inaczej stoczyć, mogłem pójść do przodu, po prostu go zdemolować i tyle. Nie zrobiłem tego, bo byłem przekonany, że wygrywam. Ja mam gorącą głowę całe, całe życie, jak się biłem, to szedłem piecem, szedłem ogniem, nie walczyłem taktycznie. Trochę za bardzo się nastawiłem, żeby coś w tej swojej głowie zmienić. Ten pojedynek to toczyłem wyjątkowo, wyjątkowo spokojnie, nie?
I tam nawet poleciał taki cytat na dzień dobry. Jacek Murański, dwukropek u Huberta, dostała dziw.
No i tak się podsumował.
No nie będę się zniżał do jego poziomu, nie, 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 będę, nie będę go ubliżał i tak dalej. Ja po prostu chcę, jedyne co te chcę, teraz chcę, to jak najszybciej wyjść z nim do tego, do tego oktagonu i go po prostu teraz chcę go zdemolować. A to niech sobie ubliża, nie, niech chce gada co chce, każdy, każdy ma swój poziom i tyle. Ja już mam swoje przemyślenia i, i tyle. I chcę jak, jak, jak najszybciej z, z, z nim wyjść, także ten, jako, jak, także
A myślisz, że widzowie chcą trzeci raz oglądać walkę Jóźwiak-Murański?
wiesz co, nie wiem, jak widzowie, widzowie, czy widzowie chcą, niech widzowie sami, sami powiedzą. No ja już na pewno teraz nie będę kalkulował i teraz idę, idę, idę w niego piecem i, i po prostu go, kurde, demoluję, nie? Bo wiem, że mi na to stać po prostu, nie?
No dobra, czyli tak kosztem podsumowania waszej walki, yy, ty uważasz, że powinieneś to wygrać, sześciu sędziów stwierdziło, że wygrałeś, natomiast nie składasz protestu, żeby nie robić problemu organizacji. Czy chcesz coś przekazać?
Nie robię problemu organizacji bukmacherowej, no po co, ja mam własne ego, mam, mam teraz dbać o to, to już moje, to wiesz, wiesz, to co było na bieżąco, już nic tego nie zmienia, już swoje wycierpiałem, swoje rozczarowanie, odebranie radości mi z życia, zwycięstwa i tak dalej, to już to zmiana werdyktu, to mojego bólu w sercu, to co ja ten, to nie zmienię, na pewno wyciągnę wnioski z tego, na pewno Piotrowi Michalakowi w Fenie będę, będę patrzył teraz mega mocno na ręce, kogo on zatrudnia i tak dalej. I mój limit cierpliwości dla jego pomyłek już się skończył, bo wielokrotnie musiałem się za niego tłumaczyć i, i, i tak dalej. Także jak Piotr chce dalej sędziować w Fenie, to naprawdę musi teraz po prostu się bardzo poważnie do tego podejść, nie?
Dobrze, to teraz pytanie, czy chciałbyś coś przekazać prosto do Jacka Murańskiego, do kamery?
Kurde, wiesz co, nie chcę, nie chcę mu cisnąć i, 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 i tak dalej. To, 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 to,
Możesz podziękować za wspólny pojedynek.
nie no, powiem, powiem, powiem tyle. No, biję się w pierś, yy, że, że walczyłem tak taktycznie, bo mogłem to, to inaczej rozegnać, a Murański niech się nie podnieca, bo dalej uważam, że, że jest słaby i jest najsłabszym z wszystkich moich przeciwników, z, z którymi się biłem, nie?
No dobrze, to skoro ten temat mamy podsumowany, to możemy zająć się tematem kolejnego pojedynku.
Mam nadzieję, mam, mam nadzieję, że nie będzie teraz wymyślał jakichś porąbanych zasad swoich i tak dalej, bo to nie jest, nie jest odstawiania warunków. Skoro uważa, że wygrał, wygrał tą walkę, że sędziowie mieli, mieli rację, to niech wychodzi jeszcze raz na takich samych zasadach. To mu, to, to mu teraz udowodnię, że żadna decyzja sędziowska nie będzie do, do, do tego potrzebna. Nie?
Ja się tak śmieję, bo mi się przypomniała ta walka yy, na szkło przyklejane żywicą do kostek. I twoją reakcję, jak to usłyszałem.
No, on wymyśla jakieś łokcie, całe życie to jest to samo, teraz też wymyśla z Najmanem łokcie jakieś tego, przecież on kurwa nie ma zielonego pojęcia o łokciach, kurde, on to żadnego łokcia nie zadał. Jedyne łokcie, co, co on widział na oczy, to były moje łokcie w pierwszej walce, nie?
Przeszliśmy teraz płynnie do tematu walki Najman-Murański. Paweł Jóźwiak, siedzący po mojej prawej stronie, z waszej perspektywy lewej, dostanie teraz bardzo mocne pytanie. Kto zwycięży pojedynek Marcin Najman kontra Paweł Jóźwiak?
Słuchaj, patrzę na to realnie, no to Najman jest dużo lepszy w każdej, każdej płaszczyźnie od Murańskiego i jego ciosy ważą. To ja do, przyjąłem ciosy, kurde, od Najmana i w porównaniu do tych, do, do tych ciosów, co zadawał Murański, no to jest niebo i ziemia. Tylko wiesz, pytanie jak Marcin Najman, co ma w głowie, jak do tego podejdzie, bo z ciosem też nie miał żadnego prawa przegrać, bo cios jest, kurde, Jest mega, me, me, mega słaby, nie dość, że głupi, to słaby. A jednak te pojedynki przegrał przez jakieś głupie faule. Ja nie, nie, nie wiem, co czego w stanie on jest, że tutaj, co, co Marcin jest w stanie zrobić, no ale jak wyjdzie taki normalny Najman, zmotywowany do walki, tak jak z Pawłem Jóźwiakiem na gali w Spodku, no to, to, to w ogóle do jednej bramki no nie, nie ma żadnych szans, nie? Nie ma, nie ma żadnych szans, nie?
Tam widziałem taki fajny zapis, yy, że na Klaucie cztery ten pojedynek odbędzie się na takich zasadach, że jeżeli Marcin Najman zostanie zdyskwalifikowany, to nie dostanie pieniędzy, jeżeli dobrze kojarzę.
To wiesz, zapisy zapisane, a to, to wiesz, P R-owo to kurde, róż, wszystko może być, a pytanie, co jest w tych kontraktach i tak dalej, nie?
Nie no, ale tak uważam, że po tych dwóch z nich pojedynkach Marcina z Adrianem, żeby wszystko miało ręce i nogi, to jednak tak powinno być.
No tak powinno być, ja jestem murem tutaj za, za, za Najmanem i bez kitu, kurwa, jak, jak Najman coś, co, coś odwali, kurwa, i, te, i te, tego dziada nie rozwali, no to chyba sam, sam wjadę do tego oktagonu i się, i się nim teraz za, za, zajmę, nie?
Dobra, to poczekaj.
Nie no, Marcin w normalnej dyspozycji, jak będzie chciał się bić i tak dalej, a myślę, że na Murańskiego to się zmobilizuje, chociaż nie wiem, Marcin mnie tak zaskoczył z walką z ciosem przy, przy, dru, przy drugiej walce, że w życiu bym się tego nie spodziewał. Ja myślałem, że też, też tam będzie demolka, nie wiem czemu, na co Marcin tam czekał i, i tak dalej. No, zamiast go od razu wjechać w niego i go napierdzielać, to wiadomo było, że yy, ciot jedyne co może zrobić, to może go obalić, a on tak jakby czekał na to obalenie i nie wiem, co tam się wydarzyło. Po prostu ciężko mi zrozumieć Marcina, ale myślę, że Murańskiego to naprawdę nienawidzi i że będzie chciał, chciał mu urwać łeb, nie?
Okej.
Wiesz, ja do Murańskiego mogę nie lubić i tak dalej, mogę mieć pretensje na niego, że się niehonorowo zachowuje, że wygaduje jakieś takie, takie bzdury i, i tak dalej już po walce, no ale to akurat, że sędziowie mi przekręcili, to nie jest, to nie jest jego wina, no także to jest wina po, po, po prostu Piotra Michalaka i, i ludzi, których on zatrudnił, może też nie do końca tych ludzi, bo ci ludzie są młodzi sędziowie, uczą się, zbierają doświadczenie, ale nie byli odpowiednio zbriefowani, no jak... To kurwa błąd się wziął z tego, że usiedli do takiej walki w boksie, w małych rękawicach z klikaczami, no to kurde było logiczne, no, że coś takiego się źle skończy, nie?
Paweł, gdybyś miał rozstawić szanse, zakładamy, że obaj panowie mają po pięćdziesiąt procent szans, bo tak się zawsze zakłada, ile procent szans dajesz na to, że wygra Najman?
Patrząc na umiejętności sportowe,
Nie no, po prostu. Jakbyś miał obstawić, kto wygra, ile procent szans dajesz na to, że wygra Marcin?
patrząc na umiejętności sportowe dziewięćdziesiąt do dziesięciu procent dla Najmana, a patrząc na całokształt ostatnich zachowań Marcina, bo też kurwa nie czytam go, kurwa nie wiem co się dzieje, no to yy, sześćdziesiąt do czterdziestu. Nie mam nadzieję, że Marcin mnie tutaj nie, nie, nie rozczaruje i, i że zrobi robotę, nie?
Okej, no to myślę, że może być ciekawe, szczególnie, że walka ma też specjalną nazwę, ewentualną czwartą rundę. Myślisz, że tam może być czwarta runda?
Nie, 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 nie sądzę, nie.
To jest zbyt duży nakład emocjonalny, co?
Nie no, Najman też nie na to nie pójdzie, no wiesz, no, o Murańskim można powiedzieć jedno, ale kurde, łeb ma twardy, jest, jest odporny na ciosy i, i tlen ma bardzo dobry, no to, to kurde, on jest ode mnie pięć lat starszy, ale ten tlen to ma, to ma mega dobry. Ja oczywiście jestem z, z siebie zadowolony pod względem kondycji, bardzo dobrze zniosłem ten pojedynek, w ogóle nie byłem zmęczony. W trzeciej rundzie trochę, trochę się z, plen, z tlenu wywaliłem, ale to już, już, już wiem dlaczego, ale ogólnie to tlen, Cenowo jest dobrze. No mówię, no jakby sędziowie dali mi zwycięstwo w tej walce, nie byłoby żadnej afery, nikt by nawet nie mrugnął, bo cała Polska wiedziała, że ja wygrałem ten pojedynek. No i tyle. Wyszło jak wyszło. Ja też nie chcę mieszać i tak dalej, nie chcę tego załatwić przy zielonym stoliku, to są friki, ja nie jestem zawodowym sportowcem, żeby to mi jakoś, jakoś ciążyło na honorze, że jakiś rekord czy coś, to to jest show, show i tyle. I co, no czekam na Murańskiego, na trzecią walkę, dla mnie, dla mnie, dla mnie im szybciej, tym lepiej, nie?
Kiedy możemy się spodziewać następnego starcia Pawła Jóźwiaka?
No już wkrótce wracam do klatki bardzo szybko, jestem zmotywowany. Mój rywal, moja następna walka zostanie ogłoszona wkrótce. Jest to rywal, za którym też nie cierpię i wychodzę tym razem do oktagonu, żeby urwać mu łeb i zrobić krzywdę i tyle, bo mi zala strasznie za skórę. I, i tym bardziej, że to nie będzie, kurde, w mojej federacji, chociaż wiesz, to już nie ma znaczenia moja, nie moja, bo w mojej federacji zostałem najbardziej w życiu skrzywdzony. Będzie to w innej federacji, ale na pewno nie będzie werdyktu sędziowskiego, nie?
Okej, mocny ten rywal?
Słucham? Nie no, rywal, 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 rywal jest mega słaby, ale wiesz, ja nikogo nie lekceważę, do każdego się szykuję jak do mistrza świata, nie? Ale po prostu mojemu najbliższemu rywalowi chcę zrobić prawdziwą krzywdę w oktagonie. Nie tylko żeby wygrać, tylko zrobić mu krzywdę.
Zdradzisz coś więcej? Kto to jest?
Nie, no nie powiem, bo to, wiesz, organizacja jest pierwsza od tego, żeby ogłaszać, nie ja, są klauzule poufności i tak dalej. Powiem tylko, że tego rywala nie cierpię, nienawidzę i wychodzę do oktagonu po to, żeby zrobić mu prawdziwą krzywdę. I teraz nie żartuję, mówię to całkiem poważnie. A że jestem mega, mega wkurwiony po tym, co się ostatnio wydarzyło, to jestem mega zmotywowany. Tydzień teraz byłem chory, odpoczywałem, teraz zasuwam na trening, kurde, i naprawdę zamierzam, kurde, trzy razy mocniej pracować niż do tej, do tej walki. I muszę, kurde, sobie coś udowodnić i, te, i, też, i też całemu światu, nie?
Dobra, to jeszcze zapytam, czy coś wiadomo na temat stanu zdrowia i nogi Soroko?
Nie wiem, wiesz co, ja teraz troszeczkę byłem wycięty przez tydzień, bo strasznie przeży, przeżywałem ten, te, tą walkę, to po prostu, nie no, Soroko to jest, no po prostu bardzo słabo się zachował, dramatyczna, dramatyczna sytuacja, także szkoda, że też tego nie dopilnowałem do końca, byłem skupiony na swoim walce, bo też mówiłem moim wspólnikom, że są jakieś opcje, że on nie zawalczy. Był Marcin Naruszka w obwodzie, który chciał wziąć ten pojedynek. Kasjo bardzo też chciał, żeby, bo też prosił wręcz yy, mnie i moich wspólników, że, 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 żeby że Soroko może nie wyjść, żeby, żeby się dogadać z Naruszką, a Naruszka chciał tej walki, chciał Kasjusz i myślę, że to by było fajne, tak? To by było zajebiste dla fanów, taki, taki pojedynek, bo oni by, ja widziałem, jak oni sparowali, także tam byłby ogień w tych, w tych, w tych, tych, tych rękawicach. No szkoda, szkoda, że finalnie do tego nie doszło. Myślę, że jakbym nie miał walki, to bym bardziej pociągnął ten temat, ale też troszeczkę się skupiałem na sobie, nie?
Znaczy, natomiast Soroko, z tego co się dowiedzieliśmy, no to jednak faktycznie podczas rozgrzewki mocno się kontuzjował, no i właśnie miały wyjść badania w tym tygodniu.
Nie no, to nogę sobie skontuzjował, ale wiesz, no takie zachowanie wcześniej już, kurwa, nie wyszedł na media, media trening, nie wyszedł na ważenie, no to, to kurde, już po czymś takim, co on kiedyś zrobił kibicom i organizacji, to teraz naprawdę nie powinien tak zrobić, no wiesz, no on przegrał sam ze sobą tak naprawdę, z własną psychiką, tam ewidentnie coś, nie chcę się nad nim pastwić, bo to dobry chłopak, no ale on potrzebuje pomocy psychologa, bo coś się ewidentnie w tej głowie dzieje niedobrego, nie?
Mhm. Nie oglądałeś wywiadów z nim pewnie po gali, co?
Nie, nie oglądałem.
Nie, bo tam właśnie szczegółowo on tak opowiadał i to wygląda tak, że on naprawdę chciał wyjść, tylko że po prostu bardzo mocno ma uszkodzoną tą nogę. No ale słuchaj, to w takim razie trzeba...
Ale kiedy on tą nogę w ogóle sobie uszkodził?
piętnaście minut przed walką na rozgrzewce.
Ale wcześniej sobie nie uszkodził tej nogi, no.
Dzień wcześniej sobie uszkodził, według tego co mówił, i potem na rozgrzewce chciał zrobić obrotówkę i mu ta noga wedle relacji Adasia została w miejscu, a całe ciało się obróciło, że naderwał czy tam pozrywał wszystko.
Wiesz, no doszło do, też do rękoczynów, się nieładnie zachował, bo kurwa do, do Kasjusza coś tam kurwa z łapami wyskoczył i tak dalej, także jeśli kiedyś by doszło do tej walki, to już na pewno tam nie będzie grzecznie, bo Kasjo to ma ogromny żal do niego, nie? Już, już na pewno tam nie będzie zgody.
Okej. Jak oceniasz ostatnią galę Prime'u?
Nie no, fajna, fajna gala, dobra sprzedaż, także naprawdę turniej gladiatorów zrobił robotę. Także spoko, no spoko, Prime się rozwija, no szkoda tylko, szkoda tylko mi samemu siebie, że to dla mnie by się tak skończyło bardzo niemile, no ale no trudno, to taki urok tego sportu. Ja wiesz, już stoczyłem, która to była moja walka, ósma chyba, tak? Czy siódma? Siódma, siódma walka, także yy, no co, już staje się takim może niepełnowartościowym zawodnikiem M M A, bo to wiadomo, że to są friki, ale jakby mówić, że w ogóle jakiś freak może być pełnowartościowym zawodnikiem, to już widzisz, no już nawet poznałem na własnej skórze, skórze jak to jest być yy, oszukanym <laughs> przez sędziów, także Naruszko mówi, jak już to przeżyłem, to już można mówić o mnie jako pełnoprawnym zawodnikiem, <laughs> może nieprawdziwym, ale freakowym.
Jasne. Dobrze, Paweł, bardzo dziękuję za wywiad. Fajnie, że wpadłeś i że teraz już wszystko wiecie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich. No co przykro mi, najbardziej mi szkoda tych osób, które na fortunę postawiły na mnie, no ale no widzicie, no nie mam wpływu na sędziów, to też są tylko ludzie, popełniają błędy. Mam nadzieję, że wyciągną z tego wnioski. Pozdrawiam serdecznie, piąteczka, hej.